Dzień dobry. Dzisiaj mamy piątek. Dzisiaj mamy piątek. Chyba szósty czy siódmy. Nie wiem, który dzień. <laughs> W każdym razie dzisiaj jest piąteczek. Wczoraj nagrywałem z Piotrem. Dzisiaj nagrywam sam, bo chciałem wam w sumie takie ogłoszenie parafialne ogłosić. Ogłoszenie parafialne będzie brzmiało takie, że rusza następna tura warsztatów i chcę zaanonsować to. Mokro jest mi. <laughs> Chcę to zaanonsować, żebyście te osoby, które są zainteresowane, żeby pisały do mnie na maila, bo już część osób już do mnie pisało, ale chcę tylko powiedzieć, że warsztaty ruszamy następną turę i pierwszy termin to jest 16, to jest niedziela i to będą godzina 17 czasu polskiego. Czyli jak ktoś inne strefy czasowe, żeby sobie przeliczył, 17 czasu polskiego, niedziela. Po południu, czyli tak pod wieczór. I będą trzy kolejne niedziele. Bo to jest, warsztaty trwają tak 2,5. My zawsze zakładamy 2,5 godziny, 2, 2,5, a w praktyce jest 3. No taka praktyka wychodzi i zawsze się, że tylko teraz 2,5 godziny. Ale praktyka pokazuje, że nie da rady. Po prostu jest zawsze tyle pytań, tyle i się martwimy, czy my ze wszystkim zdążymy. Wszystko przekazać, wszystkie ćwiczenia zrobić, a to jednak nie chodzi tylko o samą teorię, o odpowiedzi na wszystkie pytania nurtujące, ale co jest najważniejsze, praktyka. Praktyka i później pojawiające się też i pytania. Dlatego to rozkładamy na 3 dni, z przerwą pomiędzy nimi to jest tydzień czasu, na praktykowanie tego, oprócz, żeby to wprowadzać w życie i o swoich doświadczeniach przy następnym spotkaniu się dzielić i jeżeli przychodzą jakieś pytania czy problemy, żeby natychmiast od razu to odpowiadać, te problemy, żeby znikły, wytłumaczyć, jak jest, co robić i tak dalej. Warsztaty, one bardzo dobrze odpowiadają. Ta nazwa sama, że to są warsztaty, gdyż to są warsztaty praktyczne, to jest praktyka. Nie teoria, nie takie bujanie <laughs> trochę w obłokach, no, bo to najczęściej teoretycznie ktoś nam opowiada, a tutaj w praktyce robimy to, W praktyce robimy to, co powinniśmy robić, to w jaki sposób, jak wygląda łączenie się z wewnętrznym dzieckiem, i tak samo łączenie się z istotą. Jeżeli są jakieś problemy w połączeniu, to dlaczego i tak dalej. I to jest taka praktyka. I z tych odpowiedzi, z tego feedbacku, no znowu to angielskie słowo feedback, ale to jest, jak to po polsku przetłumaczyć? No trudno mi, dobrze, z tych odpowiedzi, co ludzie nam mówią, że to bardzo dobrze, że to jest, to właśnie o to chodzi, że to jest super, że na bieżąco wszystkie te niejasności, te że nie wiadomo co, jak, co zrobić, a to dlaczego, a to co jak, i na wszystko otrzymuje się odpowiedzi i to wszystko się wyjaśnia, że jest kompletnie inaczej. No bo trzeba zrozumieć to, że sama sesja oczyszczająca, to ona nie jest po to, żeby odpowiedzieć na wszystkie pytania, bo te pytania się pojawiają dopiero po sesji, bo przed sesją tych pytań nie ma, bo nie ma się o co pytać. Dopiero się pojawiają po sesji pytania, gdy polikwidowane są wszystkie programy, które do tej pory tym człowiekiem, one nim rządziły i one nim kierowały, a tutaj nagle to wszystko znika i trzeba samemu podejmować decyzję. Mało tego, to nie tylko to, ale praca nad sobą, praca, że od tej pory my zaczynamy, to nie jest tak, że tu już mam dane coś do końca życia. Nie, to dopiero naprawdę się zaczyna taki powrót, prawdziwy powrót do siebie, bo ten powrót do siebie po sesji, to oczywiście my łączymy, jest on, ale to jest zapoczątkowany. Dalej to trzeba wypracować, żeby się naprawdę tak połączyć te dwa elementy, wewnętrzne dziecko i istotę. Tak nadmienię, że istota to inaczej dusza, tak to można rozumieć. I wtedy jest człowiek naprawdę wielkiej mocy, wtedy kreuje naprawdę dla siebie, a nie dla innych. Tak jak w tej chwili, jak można zobaczyć, jak niektórzy mówią, że on, ja też kreuję, prawda? Kreuję dla siebie, no ale tak naprawdę to kierują nim programy, chociaż czym większa świadomość, tym mniej kierują, ale dalej kierują. Dalej te istoty, które władają człowiekiem, mają wpływ na niego.
Poprzez tworzenie różnych sytuacji, no, poprzez różne rzeczy, elementy takie, bo tego dużo jest, żebym to wszystko musiał opisać, ale między innymi przez manipulacje różne, kreowanie sytuacji, żebyśmy oddawali swoją własną energię i na przykład energia strachu, że się boimy czegoś, czy sytuacji na świecie, czy w Polsce, czy gdzieś indziej, to jest dalej. My oddajemy swoją energię, my kreujemy to, czego się boimy, to my to kreujemy, że to się zdarzy. Tylko że po oczyszczeniu te wszystkie programy jak się usunie, to nagle jest taka pustka. No jak to ja mam sam teraz decydować? Dla mnie to było piękne, że <laughs> mogłem zacząć sam decydować, chociaż to trzeba się wszystkiego <laughs> później, wszystkiego się nauczyć od nowa. Ale to o to chodzi. Ale to o to chodzi, że to życie staje się coraz ciekawsze, coraz interesujące, ekscytujące. Gdy zaczynamy mieć coraz więcej sukcesów w kreowaniu własnego życia i że to nie ktoś nam kreuje, nie dziękujemy nikomu za jakąś tam kreację, bo to my kreujemy. I wykorzystywana jest nasza kreacja poprzez wmawianiu nam, czy to, żebyśmy w coś uwierzyli, żebyśmy w coś wierzyli. Bo w to, w co wierzymy, to my to kreujemy. I to dlatego te warsztaty takie są potrzebne. Chciałem jeszcze wam powiedzieć, że wcale nie musi być jeszcze, nie muszą być to osoby oczyszczone, ale takie, które chcą pójść na oczyszczenie, bo po prostu istota, jeżeli ktoś jest nieoczyszczony, dalej jest w bytach, ma byty, które nim kierują, to się istota nie pojawi, bo ona się po prostu boi. Istota się pojawia dopiero wtedy, jak jest bezpieczna. Wewnętrzne dziecko się może pojawić, może się pokazać. Nie musi, ale często jest tak, że się pojawia, ale istota raczej nie, bo ona się po prostu boi. To tak tyle, to jest takie w sumie ogłoszenie parafialne bardziej na temat warsztatów dla osób zainteresowanych, nie dla wszystkich, a będziemy jeszcze z Piotrem dalej to prowadzić te nasze rozmowy tematyczne na temat, jak to się żyje i takie różne ciekawe tematy, które mi przychodzą. Będziemy to kontynuować, bo widzę w tym potencjał. Jak dwie osoby, to jest w ogóle inaczej, jest interakcja. A jak ja sam mówię, no to mówię o czymś, bo o czymś zapomnę i tak dalej. A jak we dwie, zawsze coś się stworzy nowego, jakąś nową wartość. No tyle, dziękuję bardzo.